Pogozeum, Muzeum Pogoriowych Pamiątek. Cześć! Jakiś czas temu opowiadałem na Instagramie, że odebrałem tajemniczą paczkę, po którą przez własne gapiostwo zamiast pod blok musiałem pojechać do Tychów. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie książka, która przed 12 laty przyjechała do Polski z Rosji, z Władywostoku. Ale spokojnie, nie będzie o wojnie, ale o braterstwie, bo książka opowiada o rejsie, któremu przyświecało hasło „Uczymy się razem żyć i pracować”. Macie jakiś pomysł, co to za książka? Jeżeli tak, to zapraszam Was do oglądania, aby potwierdzić, że macie rację, a jeżeli nie, to tym bardziej Was zapraszam. Nazywam się Damian Fudała i zapraszam na kolejny odcinek Pogozeum. Szkoła pod żaglami, notatki z podróży to relacja 15-letniego ucznia z Władywostoku, Aloszy Łysenki, który wraz z polskimi, amerykańskimi i radzieckimi kolegami miał szczęście uczestniczyć w międzynarodowej podróży w imię pokoju na barkentynie Pogoria. Tymi właśnie słowami zaczyna się opowieść autora. Książka Aloszy wydana została we Władywostoku przez wydawnictwo Regaty w 1994 roku. Wydanie w formacie A5 zawiera 153 numerowane strony. Na miękkiej okładce jest grafika prezentująca sylwetkę Pogorii pod pełnymi żaglami. Na odwrocie okładki znajduje się dedykacja. To Maciej from the author. Maciejem z dedykacji jest Maciej Nuckowski, jeden z uczestników Międzynarodowej Szkoły pod Żaglami Krzysztofa Baranowskiego, która odbyła się w latach 1988-1989 na Pogorii płynącej z Gdyni do Gdyni wokół Ameryki Południowej. Dedykację Alosza wpisał Maćkowi na Pogorii 25 lat później, w roku 2013, podczas tygodniowego rejsu z Civitavecchia do Civitavecchia przez Monte Carlo i Bonifacio, zorganizowanego przez absolwentów z okazji 25-lecia tej szkoły. Książkę rozpoczyna wywiad, którego kapitan Krzysztof Baranowski udzielił korespondentowi Komsomolskiej Prawdy w sierpniu 1988 roku. Było to tuż przed rejsem, który rozpoczął się 1 września tego samego roku spod Westerplatte.
Na kolejnych stronach zawarte są wspominki ojca Aloszy, Leonida Łysenki, kapitana jachtowego i znakomitego żeglarza opowiadającego o przygotowaniach syna do konkurencji kwalifikujących na rejs. Właściwa część to dziennik, w którym Alosza skrupulatnie opisuje rejs i swoje spostrzeżenia, przeplatając je fotografiami. Na zakończenie Alosza robi krótkie podsumowanie żeglugi i uzupełnia to słowniczkiem z terminologii żeglarskiej. Od siebie dodam, że w Międzynarodowej Szkole pod Żaglami Krzysztofa Baranowskiego Alosza był jednym z najlepszych uczniów. W połowie rejsu po semestrze pierwszym młodzieżowa załoga się zmieniała, ale po dwóch najlepszych uczniów z każdego kraju otrzymało w nagrodę możliwość płynięcia w semestrze drugim. W tej szóstce był właśnie Alosza Łysenko, autor omawianej dzisiaj książki.
Dzisiaj w Polsce nie organizuje się już takich rejsów, a szkoda, bo była to niezwykła okazja dla młodzieży na wielką morską przygodę. Dla każdego, niezależnie od statusu materialnego. W tamtej edycji, w latach 1988-1989, spotkały się nie tylko dobre serca młodych ludzi niosące pomoc potrzebującym, pochodzących z całkowicie odmiennych światów. Tych ludzi udało się scalić w naprawdę zgraną załogę. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam do obserwowania mojego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!